Ludzie nie zawsze są źli.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
O, tego się nie spodziewałem.
Paczka na dzisiaj.
No ostatnia.
No, s- no, ostatnia spod wiaty.
Dzięki Bogu.
Proszę, otwieraj, Krzysztof. To jest paczka do ciebie, była podpisana do ciebie.
Dobra.
A weź choć pomóż Jacek.
No to daj, guzika. Daj, pomogę ci.
Nie chcesz już otwierać mi.
No to chciałeś jeszcze tą paczkę jedną. Oj.
To chciałeś paczki też. Nie chcesz paczki?
Proszę, już teraz otworzysz. Otworzysz?
Aha.
Czekaj.
Tu jeszcze naklejone ma.
A, czekaj, bo może to to koło trzeba otworzyć. Czekaj, już ja wiem. Czekaj, Krzysztof. Już. O. Proszę bardzo.
Tak gorąco dzisiaj. jak-
No nic się nie chce.
No gorąco w ogóle.
O Jezu, Krzysztof dostał jakieś
Jakiś kurwa e, taki upał, że tego, że...
fatum. O, panie Krzysiu, proszę o przeczytanie listu.
O! Poduszki dla mnie.
Panie Krzysiu, Panie Krzysiu, proszę o przeczytanie listu uniwersum szkolne. Listy dzisiaj czyta Jacek.
Proszę bardzo, nie ma problemu. Dawaj.
A.
Będzie szybciej. Oj, nawet patrz, kasiora, kurde. O, zobacz, no. Widzisz, pa już jak się cieszy łypa?
A jak?
Ale zaraz przeczytamy. Ile pokaż dostałeś? Pokaż. 40, tak?
No.
Dobra, to czytamy. Witamy. Ta paczka jest wyłącznie dla potężnego Warmianina. Szanowny panie Krzysztofie, prezydencie, jesteś naszym ulubieńcem. Oglądamy cię i śledzimy twoje perypetie. Nieprzerwanie od wielu lat. Jesteś uosobieniem dobra w przeciwieństwie do tych, co cię denerwuje i gnębią. Chcielibyśmy życzyć dużo zdrowia i pogody ducha, aby Biuro Interwencji Obywatelskich, którym kierujesz, wciąż pełniło swoje zacne funkcje. Przesyłamy Ci dary Boże, pieniążki i zestaw do higieny osobistej. Wszystkiego najlepszego, gorąco pozdrawiamy, życzymy samych sukcesów i dużo uśmiechu na twarzy. Wesołego Alleluja!
Dziękuję bardzo.
Dasz bór z Dojlickiego lasu, Maciek i Bodek z niewiastami.
Z, z Dojlic.
Nie! Maciek i Bodek z niewiastami. Ale zaraz zobaczymy. Czekaj, trzymaj list, schowaj. Ja ci powiem skąd to paczka. Tylko nie będę pokazywał. Czekaj. Przepraszam, się wy...
Garbatka.
wyłączyło się.
Krakus. Mielonka luksusowa, gulasz angielski.
Andrzej,
Co?
a dla Jacka dam to. To dla ciebie.
No to nie no.
To mi?
Tak.
O, no to dziękuję, no.
No to daj. Nie no to daj dla Jaska, no jak e, dla Jaska nie dać?
O.
To moje dla Jacka. Sweterek dla mnie. Koszulki. Kurtki. Ko koszulki. I więcej nie ma nic.
Ubrania.
Tak. Z powrotem lądują.
Tutaj. Trzeba wstawić tylko do tego, żeby się nie zmoczyły.
Sweterek włoży.
I potem sobie przebierzesz w domu, które ci potrzebne.
No tak no.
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 Spodnie, nie spodnie.
No.
Który dla mnie, który dla ciebie.
Majtki masz duże, 2XL, 8.
Jak będą?
Patrz, widziałeś takie majtki duże? 8 razy XL.
No.
Są takie?
Może są, nie wiem. Spodnie.
Jeansowe. To czapkę daj Andrzejowi.
Masz.
Masz, Andrzej.
O.
Załatwiłem ci.
Widzisz? I co? Krzysiek jest taki zły?
O. Jak pasuje do jego.
No.
No.
I jeden i dru- ich i ich w czapce. A poduszkę komu dasz?
No.
Kurtka.
Zobacz, kurde, no.
Andrzej paczkę wniesie do domu tą.
Tutaj trzeba będzie postawić Krzysiek, tutaj jest miejsce i tutaj się postawi, ale tutaj na werandzie.
Tutaj y, się...
To poduszkę daj komuś, no.
Co?
Poduszkę daj Andrzejowi.
Ja sobie muszę też mieć poduszki.
No to dobrze, no. Ja bardzo dziękuję za o, to, o to coś. Takie, takiego czegoś jeszcze nie widziałem. A tym bardziej nie piłem. Mam nadzieję, że to nie jest słonowaty mocz.
Mogę zobaczyć, tylko co jest tam?
Czekaj, ja ci zaraz zaniosę to. Czekaj.
Nie, ale to, pokaż.
No masz, zobacz. Ja takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Co to jest?
Co to jest?
Jakby z winogron coś.
No, możliwe.
Kurwa, okularów nie ma.
No w koszyku winogrona. A co to jest, to ja nie mam pojęcia.
To jest, co to jest? Bimberek.
Być może z winogron. Ja nie wiem, nie mam pojęcia. Ale to nie jest polski produkt.
Bimberek to jest. Co?
To nie jest polski produkt.
Nie, to jest e, tej.
Z Czarnej Białostockiej.
Bie...
Z czarnej białostocki, tak? Ja bardzo.
Może być ściana białostocka albo z Kuźnicy.
Ja bardzo dziękuję za dary, naprawdę. Jestem bardzo wdzięczny.
No też, też, e, e, też,
Kiedyś tam z Andrzejem będziemy polewać tym kiełbaski na grillu.
no, e, też e, chciałbym podziękować za dary, e, za,
O.
Może.
za pamięć.
O, a ja chciałem podziękować bardzo za herbatkę e, truskawkową.
E, że za herbatkę, o. Bo to jest, e, to jest nie, mle, nie mleczny człowiek, a herbaciany.
Maliny z truskawkami, bardzo dobre, smaczne dla mnie.
Herbaciany.
Piję ją bardzo dobrze.
Ciasteczkami proszę podzielić się z Andrzejem.
Podzielę się.
Żebyś wszystkich mi nie zjadł, bo zaraz będziesz źle się czuł, no.
Podzielę się.
Krzysiek, no. Tobie nie wolno tego. Chowaj te. O, a to rzeczy do higieny osobistej. Mydełko, pasta do zębów.
Na razie tutaj połóż.
Oto?
Tak.
Mhm. Dobra. Na razie tutaj.
Dlatego, że
A tego.
A to damy dla tego. O.
to dla ciebie.
Nie masz.
O.
Dla ciebie!
O kurde. No dobra, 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 już.
No, no to masz, no. Albo.
O, paczek. Dobrze, no. Wnieść tobie tą paczkę?
Tak.
I ten, i ten obraz będzie stał e, w punkcie e, takim, żeby wszyscy widzowie e, tego e, widzieli.
Bo Andrzej... O ten obraz, tak? Tak. Dobra. To dzisiaj kończymy.
Bo to jest.
A ja biorę wódkę swoją. Może, mo, może widzowie powiedzą, że ja piję wódkę.
Zaraz Krzysztof. Zaraz Krzysztof, gdzie ty się.
To pokazuję, że to nie wódka.
Gdzie ty, gdzie ty Krzysztof. Powiedz Krzysztof, gdzie ty się wybierasz za chwilę. Jeszcze na koniec.
Czekam na Rafała.
I jedziesz dokąd?
Jadę w teren do Białegostoku. Jadę po płytki, po sedes, po pokrywkę do sedesa, e, po baczek.
A ty, a, a ty gdzie, a ty gdzie jesteś? E, w tego? W Hamburgu?
E, Muszę zakupić, muszę wszystko, żeby na jutro. Ale płytek muszę wziąć więcej.
A po co więcej? Wszystko jest wymierzone. On sa...
Nie, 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 Sławko uzgo, u- uzgodnione, że i na kuchnię.
A to ja nic nie wiem na ten temat. To już.
E, tak,
A gdzie w kuchni ty chcesz układać?
Gdzie zlew?
Gdzie zlew? Ale to w każdej chwili można jechać kupić.
Co?
Krzysztof, w każdej chwili.
Nie, ja zaraz kupię.
No to dobra tam, no. Jak masz transport, to proszę, do mnie to nie wejdzie. To jak Rafał ma czas, to.
I to powiem, trzeba więcej kupić.
Ile, ile e, wojny było z tym wybieraniem płytek?
Tak? Nie takie proste?
Bo co?
Nie takie proste?
E, Nie. No to co chodzi o
To jak, to jakie płytki wybrałeś? Jakie kolory? Powiedz.
e,
Takie fajne kolory, powiem, takie na podłogę, glazurę ciemne
e, szary ciemny na tego e,
Tak?
idzie.
terakota, a na tego na ścianę e, szare e, w taki e, delikatny wzorek.
No.
Nie, bo to
Bardzo ładne, podobają się dla mnie te tak
To najważniejsze. No, sam sobie wybrałeś, to będziesz.
nie no
E, A kiedy przyjedzie ten, e, co?
O Jezu. Jak mnie noga boli coś. Kopyto boli.
E, a, a kiedy e, przyjedzie ten, te płyty
Jutro wszystko.
jutro wszystko będzie. E, przecież e, e, S- e, Sławek wysłał e, tego rozmowę i tego przyści
Co?
Coś mnie kopyto boli.
Nowe kupiłeś?
e, tego puściłem.
Buty? Gdzie nowe, stare buty? Nowe buty.
A jak ty słuchać nie chcesz, no to ja już.
Jutro wszystko będą przywozić, Krzysztof. I jutro kabina przyjedzie, wszystko przyjedzie.
A ten, a ten y, gość, o którym ma być?
Ja nie wiem jeszcze, to proszę kontaktować się ze Sławkiem, bo ja nic, ja w robocie byłem.
A.
Ale które? Mechanik?
Hydraulik.
Hydraulik?
No.
Wezwałem do Rafała. A to Jacek nie ci na werandę.
No już, no. Już kończymy. Bo zaraz Krzysztof się wybiera. Andrzej też jedziesz?
Nie, nie, ale
Nie, Andrzej będzie w domu
We dwóch pojedziecie.
nie, po co mam jechać tam
pilnować.
Dobra, Andrzej.
e, tego.
Andrzej będzie w domu pilnować.
Dobra.
Dobra, no to trzymajcie się, cholera jasna.
Trzymajcie się, cholera jasna.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dzień dobry.
Aż ty kur...